Nadszedł czas, czas na zabawę, o jak fajnie. Nadszedł czas, czas na zabawę, o jak fajnie. Spodnie w kant, wyprasowane, rozpoczęty lans. Spodnie w kant, wyprasowane, nowohucki dans. Narkotyki i wódka nie, bo młodzież bawi się kulturalnie. Bez macania niewinnych dam, lecz mimo wszystko jest bardzo fajnie.
Ale bracie, ja cały miesiąc na to czekałem. Piątka, przybij pięć.
Dzień dobry panowie, bilety do kontroli.
Ale my przecież jeszcze stoimy.
Tak. No ale już ruszamy.
Aha, no to proszę.
Jesteśmy w tramwaju.
No proszę.
Dziękuję, pan w porządku.
Ale,
Dziękuję.
A pan?
a ja wie pan co, miałem, bo my na imprezę jedziemy.
Tak, kolega miał, kasował, y, ja mogę potwierdzić.
Kasował?
Kasował.
A, jak kasował, to wierzę na słowo.
Tak?
M P K życzymy mi podróży.
Na parkiecie są ładne panie, niech pląsają se. My lubimy popatrzeć na nie, sącząc herbatę. Który z nas poszedł zagaić bohaterski ruch? Wszyscy szeptali z wielkim podziwem. Matko, ale zuch!
Narkotyki i wódka nie, bo młodzież bawi się kulturalnie. Bez macania niewinnych dam, lecz mimo wszystko jest bardzo fajnie.
Proszę panów, bo my już będziemy do domu szli, ale było fantastycznie.
A zapraszamy ponownie.
Proszę pana, bo, bo ten kubek to jest mój kubek. Z domu go sobie przyniosłem, ja nie wynoszę.
Wierzymy oczywiście.
Może odprowadzić?
A nie, wie pan co? Tata Mazuta po nas przyjedzie. Dobranoc.
Spokojnej nocy.
Narkotyki i wódka nie, bo młodzież bawi się kulturalnie. Bez macania niewinnych dam, lecz mimo wszystko jest bardzo fajnie. Narkotyki i wódka nie, bo młodzież bawi się kulturalnie. Bez macania niewinnych dam, lecz mimo wszystko jest bardzo fajnie.
Ty, się bawiłem fajnie.
Słucham?
Partykuła się nie występuje w języku polskim na początku zdania.
Ale przecież jak, jak ten to...
Ale?
Dobra, dobra. Sorry.
Sorry, amerykanizmów nie zniosę.
Narkotyki i wódka nie, bo młodzież bawi się kulturalnie. Bez macania niewinnych dam, lecz mimo wszystko jest bardzo fajnie. Narkotyki i wódka nie, bo młodzież bawi się kulturalnie. Bez macania niewinnych dam, lecz mimo wszystko jest bardzo fajnie. Narkotyki i wódka nie, bo młodzież bawi się kulturalnie.
Zobacz, jeszcze parasol mi zniszczyli.
Okej.